Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś trochę o naszych ograniczeniach. Opowiem Wam pewną przypowieść z serii Points of You zaczerpniętą, która mnie bardzo osobiście dotyka i ona dużo mi mówi. Myślę, że Wam również dużo powie. W XIX wieku popularne były cyrki pchle. Co to znaczy? To znaczy, że cyrkowcy, sztukmistrze z walizką mieszczącą różnego rodzaju cudeńka wyruszali w podróż po Europie i pokazywali cyrkowe sztuczki z pchłami w roli głównej. Te małe zwierzątka okazywały się mistrzami. Chociaż pchła jest mistrzem niekonwencjonalnym w skoku w dal, potrafi podskoczyć na wysokość ponad metr, to okazuje się, że na tych przedstawieniach te pchły były niesamowite. Skakały przez płonące obręcze, pokazywały różnego rodzaju sztuczki, jeździły na rowerkach i co najważniejsze, pchły nie uciekały. Jak szkoli się pchły? Pchła, żeby nie uciekała i żeby skakała tylko i wyłącznie na odpowiednią wysokość, zamyka się ją w szklanym słoju ze szklaną przykrywką. I pchła na początku próbuje się wydostać ze swojego ograniczenia, ze swojego więzienia i skacze, ale skacząc uderza w szklany sufit. Żeby sobie nie zrobić krzywdy, nauczyła się, jak wysoko trzeba skakać. W ten sposób już później nigdy nie będzie skakała wyżej niż tylko do tego poziomu, do którego była ograniczona. Voila! Mamy wyszkolone pchły. A jak myślicie, jak jest z nami, z ludźmi? Co jest naszą szklaną przykrywką, co nas ogranicza? Bo my wszyscy też mamy takie szklane sufity, o które się obijamy. To są nasze przekonania, to jest czasami nasze wychowanie, konwenanse, które nie pozwalają nam wyskoczyć wyżej. Pomyśl sobie, co jest twoim szklanym sufitem i co by się stało, gdyby ten sufit nagle został zlikwidowany. Czy potrafiłabyś, potrafiłbyś wyskoczyć i zrobić coś niesamowitego? Ja rozbijam mój szklany sufit, a wy? Również wam to polecam. Miłego dnia życzę.